Witam wszystkich bardzo serdecznie. Często dostaję pytania, od czego zacząć rysowanie neurografiki, od czego zacząć przygodę z neurografiką. A więc dzisiaj podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami i moimi propozycjami dla tych, kto jeszcze nie dotknął neurografiki albo mm, zna o tej metodzie, zna tą metodę, wie, że ona istnieje, widział rysunki neurograficzne, ale nie bardzo wie, jaki pierwszy krok wykonać. Nazywam się Tatiana Świderska, jestem instruktorem neurografiki, coachem estetycznym, kuratorem projektu Centrum Edukacyjnego Neurografiki w Polsce. Cóż, bardzo często, kiedy prowadzę czy to szkolenia, czy kursy, czy po prostu zwykłe warsztaty, dostaję pytania, ok, pierwszy raz jestem na takim warsztacie, pierwszy raz rysuję neurografikę, ale chciałbym się, chciałabym się zanurzyć bardziej w tą metodę, poznać więcej, dowiedzieć się, jak ona działa i w ogóle nauczyć się na rysowanie neurografiki, czy to dla siebie, czy też po to, żeby stosować tą metodę w swojej działalności zawodowej. Od czego zacząć? Słuchajcie, no pierwszym krokiem według mnie jest właśnie to, że przyjdziecie na warsztat. A krótkie spotkanie, godzinne, półtorej godziny, dwugodzinne, pozwoli Wam zobaczyć, jak w ogóle rysuje się neurografikę. Dotknąć tej metody, dotknąć kartki markerem i poczuć, czy to jest metoda dla Was, czy nie. Bo tak jak każda metoda, to jest pewne narzędzie dla transformacji osobistej. A, ale kiedy już dotkniecie neurografiki, narysujecie swój pierwszy rysunek, jeszcze nie bardzo wiedząc, jak prawidłowo i dlaczego akurat w takiej kolejności jest on wykonywany, to kolejnym krokiem jest dowiedzieć się troszkę więcej na temat tej metody. Zrozumieć, że to nie jest po prostu rysowanie pięknych obrazków, którymi można się chwalić, które można wystawiać w, w mediach społecznościowych, ale jest to metoda naukowa, oparta o bardzo solidne podstawy naukowe, o wiedzę z wielu dziedzin filozofii, psychologii, neurobiologii, sztuki i dowiedzieć się, jak właściwie działa neurografika, co ona robi.
Kolejny krok według mnie to dowiedzieć się o tym, jakie ryzyka mogą się wiązać z rysowaniem neurografiki, z pracą z tą metodą. Dlaczego? Um, dlatego, że każde nasze działanie pociąga za sobą pewne ryzyko i żeby uniknąć takich kamieni podwodnych, warto wiedzieć, na co zwracać uwagę i e, na co zważać. Kolejnym krokiem jest to, żeby się zorientować, u kogo najlepiej e, uczyć się tej metody. E, No moje losy potoczyły się tak, że ja od razu trafiłam do źródła, trafiłam do Instytutu Psychologii Twórczości i uczyłam się tej metody u samego autora, u Pawła Piskariowa, więc dostałam to narzędzie z pierwszej ręki. Natomiast nie zawsze, z różnych powodów, nie zawsze idziemy w tym kierunku i warto się rozejrzeć dookoła. A dzisiaj w Polsce jest bardzo wielu już profesjonalistów, czy to specjalistów, czy też instruktorów neurografiki, którzy albo poprowadzą Was w sposób bardzo właściwy przez rysowanie, przez cały proces, czy to coachingowy, czy też edukacyjny, albo zaproponują Wam kursy, dzięki którym poznacie tą metodę, poznacie zasady, którymi rządzi się rysowanie neurografiki, będziecie dokładnie wiedzieli, co zrobić, żeby świadomie stosować tą metodę, czy to w pracy ze sobą, czy w pracy z innymi osobami. Warto też zacząć siebie obserwować, bo rysowanie neurografiki to nie jest po prostu prowadzenie linii, czy też rysowanie figur. Rysunek jest mm, pięknym, aczkolwiek trochę takim dodatkowym elementem całego procesu. A ponieważ jest to metoda obserwacji siebie, zanurzenia się w siebie i sprawdzenia samego siebie, swojego wnętrza, to warto zacząć baczniej przyglądać się sobie samemu, zauważać swoje emocje w trakcie rysowania rysunku, czy też w trakcie rozwiązywania przy pomocy neurografiki waszych tematów, zadań, a sprawdzać, jakie zmiany odbywają się w waszym ciele, zastanawiać się nad tym, jakie myśli przychodzą wam do głowy i jakie obrazy pojawiają się, do czego to, co widzicie, jest podobne. Czyli taka refleksja, samoobserwacja to jest podstawa całego procesu pracy z neurografiką.
No i słuchajcie, kiedy już mm, spróbujecie, kiedy dotrzecie do odpowiedniego przewodnika neurograficznego, czy też przewodniczki neurograficznej, kiedy mm, zaczniecie obserwować siebie, stosując algorytmy, czy też uczestniczyć, uczestnicząc w warsztatach, mm, nadszedł czas na, na to, żeby uzbroić się najzwyklej w świecie w narzędzia, którymi wykonujemy rysunek neurograficzny. To oczywiście papier, oczywiście markery różnej grubości, zakreślacze, które pomogą Wam w sposób bardzo jaskrawy i bardzo konkretny wykonać Wasz rysunek. Oczywiście kredki miękkie, przyjemne w dotyku, które będą Was cieszyły. No i nastroi, nastroić się na to, że neurografika to nie jest czarodziejska różdżka. To nie jest tak, że przy pomocy jednego rysunku rozwiążecie wszystkie problemy albo rozwiążecie wszystkie zadania, z którymi przychodzicie, na, żeby zastosować tę metodę. A nastrojcie się proszę na to, że mogą się pojawiać opory, że mogą się pojawiać, e, może się pojawiać niechęć e, do, do samego procesu, mogą się pojawiać nieprzyjemne odczucia, ale żeby dotrzeć na koniec tęczy, czasami musimy przejść przez trudne momenty, przez wewnętrzny opór, odkryć w sobie swoją ciemną stronę i zwycięsko przejść na tą jasną stronę, która jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne spotkanie.